Sponsorem wywiadu jest sieć sklepów Topaz. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem redakcji portalu sportsiedlce.pl jest pani Arleta Borkowska, Radna Miasta Siedlce i przedstawicielka Morsów Siedlce.
Witam pana redaktora, witam państwa bardzo serdecznie.
Morsy Siedlce, organizacja rosnąca w siłę, organizacja, która jest bardzo aktywna, była bardzo aktywna przy biegu WOŚP, przy ogólnie WOŚP jako takim, jako takiej imprezie, bo dużo mieliście roboty przy akurat i to już czwarty raz, kiedy mieliście tyle roboty.
Tak, Morsy Siedlce już czwarty rok włączały się w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Oczywiście nie tylko Morsy i organizacje, Grupa Biegaczy Skórzec Biega, Koło Gospodyń, wiele różnych organizacji nas wspiera, oczywiście sponsorów, dzięki nim możemy zrobić taką dużą imprezę. Nad zalewem oczywiście odbył się drugi bieg dla WOŚP, był maraton zumby, było Eurolingua, zabawy dla dzieci, były alpaki, kiermasz ciast, oczywiście morsowanie, sauna, bania i wiele, wiele innych atrakcji. Rośniemy w siłę co roku, mamy nadzieję, że tej energii starczy na kolejne lata.
Osoby, które przybyły nad zalew, mogły zobaczyć, że coś się dzieje, mogły zatrzymać się, przyciągnięte tymi licznymi atrakcjami. Czy to łatwo jest zorganizować? Bo tak ktoś zobaczy, że jest to i pewnie ktoś przyszedł i powiedział, że zwołał wszystkich, to już jest gotowe. Sama Pani wie jako organizatorka, że i wszyscy, którzy coś kiedyś organizowali, że to nie jest tak proste, jak się potem wydaje w efekcie końcowym.
No nie jest takie proste. <laughs> To już jest 3 miesiące wcześniej musimy organizować. Przede wszystkim wpierw są to sponsorzy, osoby, które chcą z nami tutaj działać. Też wcześniej mamy i aukcje internetowe są wcześniej już robione. Teraz w tym roku mieliśmy ręczniki bardzo ładne dla WOŚP, też musiały być wcześniej zrobione. I ostatni tydzień jest to spięcie wszystkiego, dopracowanie osób odpowiedzialnych za i stanowiska, za ciasta, za kiermasz. Mieliśmy prawie 50 ciast. To włączyły się morsy i nie tylko. Mieszkańcy Siedlec i okolic również zgłaszali chęć uczestniczenia i przekazania na przykład pysznych ciast.
Morsy Siedlce, jaka to jest organizacja, jakby tak opowiedzieć, ile osób liczy, czy każdy z ulicy może dołączyć do Morsów?
To tak, zacznijmy od tego, że każdy może dołączyć. Morsy Siedlce są otwarte. Przyjmujemy naprawdę wszystkich i starszych, i dzieci też morsują. Morsy Siedlce ogólnie taka grupa, która taka jest najbardziej aktywna, jest to 50 osób, ale morsujących jest na pewno więcej. Jest na pewno to około ponad 200 osób na pewno, bo widzimy to po czapkach, koszulkach, czy naszych różnych tutaj, czy bluzach, że osoby chcą. Wiadomo, każdy ma inny sposób morsowania. Niektórzy lubią w grupie, niektórzy wolą indywidualnie. Też można w różnych godzinach.
Jak to się u Pani zaczęło morsowanie i czy morsowanie w czymś Pani pomogło? Wiele osób mówi, że z odpornością nie ma problemów, odkąd zaczęła morsować.
Nie ma, nie ma. Powiem szczerze, że ja morsuję od 2018 roku za namową przyjaciół. Zaczęłam morsować. Odporność jest, bardzo wzrasta, ciepłota ciała. Mi jest wiecznie ciepło, gorąco.
Poprawa krążenia na pewno dla kobiet to i celulit, i skóra, wszystko się poprawia. Myślę, że każdą aktywnością wiąże się i dobre samopoczucie, i aktywność.
Mhm. To zanurzenie w wodzie, w takim lodowatej wodzie, to jest wzrost endorfin, to jest taki potrójny espresso. Jakie to jest uczucie?
Nawet po tak 10 espresso. Pierwszy ten kontakt z taką zimną wodą to jest naprawdę taki wysoki skok i adrenaliny, i tutaj i ciśnienia, dlatego przeciwwskazania to są takie, że nie może być osoby z chorobami serca czy nadciśnieniem, albo może musi się skonsultować z lekarzem.
Choroby ciśnieniowe. Mhm.
Potem jest to relaks. Jest to taki wspaniały relaks, że osoby, które stoją na molo, to im jest zimno, a nie nam w wodzie.
Mhm. Pani też poza licznymi aktywnościami, poza działalnością w Morsach, pochodzi Pani z rodziny rugbowej, współtworzy Pani rodzinę rugbową, nawet Pani ostatnio zagrała i udało się punkty przyłożyć w meczu noworocznym.
Udało się. Myślę, że to trochę taka zasługa kolegów z grupy. No, rugby jestem związana rodzinnie. Mąż od kadeta teraz po seniora cały czas w rugby. Syn również teraz jest też w kadetach, więc grają. Więc ja cały czas już od prawie 20 lat jestem na meczach, jestem aktywna, więc stwierdziłam, czemu nie spróbować. Kobiety, dziewczyny też grają. Wiadomo, jest to sport kontaktowy, ale koledzy są wyrozumiali, więc <laughs> można sobie przyjemnie spędzić czas i też pograć na boisku.
Jak Pani ocenia w ogóle to środowisko rugby? Bo to jest wyjątkowe środowisko, to jest środowisko, w którym nie zawsze się liczy, żeby ktoś najwięcej zarobił, liczy się czas, liczy się przyjaźń, te więzi siedleckie, no i ta siedleckość jest bardzo ważna w tym rugby, bo często mamy wielopokoleniowe właśnie rodziny. Niedawno zmarły Dariusz Jaroszewicz, czy Pani rodzina, czy no wiele, wiele innych rodzin, gdzie grali ojcowie, grają dzieci, czasem wnukowie.
Tak, ma pan redaktor rację, rugby jest to bardzo i specyficzny sport i tak samo zarówno pod względem grania, jak i tutaj rodzinny. Bo grają rodziny, przychodzą rodziny i tak samo właśnie i dziewczynki, chłopcy, kobiety, mężczyźni. Też jest to związane również z organizacją w Siedlcach. Jest to zasługa tutaj kolegów, którzy tutaj współtworzą rugby, dyrektorów, kierowników, oni tworzą tą przyjemną atmosferę. I zarówno i seniorzy, i weterani, czy zarówno kadeci, mamy spotkania wigilijne, i półroczne, i wakacje, i ferie. W międzyczasie spotykamy się, przecież też jeździmy cały czas na mecze i weteranów. No wiadomo, kadeci, dzieci jeżdżą cały czas na zawody, wygrywają przecież mecze. Weterani również w tym roku są Mistrzostwa Polski w Sochaczewie, też będziemy jechać z weteranami.
Więc to taka nasza wspólna rodzina. Każdy się wspiera na każdym tutaj kroku.
Myślę, że to jest taka grupa, w której kiedy coś potrzeba, czy upiec ciasto, czy pomóc przy organizacji, czy po prostu ten weekend, sobotę, niedzielę czasem wydzielić i poświęcić rugby, to nie brakuje chętnych do tego.
Nie ma. U nas też chwalą nas w całej Polsce, że zawsze na turniejach rugby jest catering, jak to można powiedzieć, jest kawa, herbata, ciasto, hot dogi, ale to jest zasługa rodziców, sponsorów i działaczy. To oni chcą, żeby to wszystko właśnie tak pięknie wyglądało i dzięki temu możemy się pochwalić, że nasze rugby w Siedlcach jest na takim wysokim poziomie, a myślę, że w tym roku będzie jeszcze na najwyższym.
No myślę, że ta impreza naprawdę wielu zapadnie w pamięć, kiedy 500 dzieciaków brało udział w różnych kategoriach. Tam można powiedzieć, że oferta jedzeniowa była lepsza niż na wielu balach, bo tam i pizza chyba była, i hot dogi, wata cukrowa chyba była, więc tam tak naprawdę to trudno już wymyślić coś więcej, coś jeszcze do zrobienia.
Tak. Tak, była wata, popcorn, tak. Tak, no myślę, że to zaangażowanie, mówię, i rodziców, i sponsorów, no i działaczy, i kolegów, koleżanki, pana dyrektora, że to wszystko tak ładnie wygląda. No 500 dzieci plus opiekunowie jest to przedsięwzięcie bardzo duże, bo oprócz też i pucharów, medali, które w rugby otrzymuje każdy, otrzymuje medal, więc ta pamiątka dla każdego najmniejszego rugbisty jest, no to plus ten jakby catering jak najbardziej jest mile widziany.
No i ta masowość, myślę, że tak na zakończenie rozmowy, no po to te obiekty powstały w Siedlcach, powstawały te kilkanaście lat temu, żeby hulały życiem, żeby tętniły życiem. No i żeby tak to wyglądało jak właśnie ta impreza dla tego pół tysiąca dzieciaczków.
No myślę, że tutaj ta infrastruktura bardzo pomaga, tak? Bo są boiska nie tylko i dla piłkarzy, ale też dla rugbistów. My z nich możemy korzystać, cieszymy się z tego i możemy też się pochwalić na terenie całej Polski, bo kilkanaście zespołów z kilkunastu miastach odwiedziło nas tutaj na turnieju dla dzieci i młodzieży.
I lubią przyjeżdżać, bo z tego co rozmawiałem z dyrektorem Pogoni, to nie trzeba namawiać, nie trzeba szukać,
Wręcz przeciwnie, wiem, że koledzy szukali sponsorów, tutaj żeśmy też pomagali uzyskać te pieniążki na organizację, bo już nikt nawet nie było, nie chcieli przyjmować zgłoszeń, a jednak dzieciaki chciały i trenerzy nawet z Krakowa czy z Poznania prosili, że czy mogą przyjechać do nas.
trzeba odmawiać. <laughs> No to coś wspaniałego i myślę, że ewenement na skalę, myślę nawet szerzej niż Siedlec.
No, wydaje mi się, że tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Do widzenia.
<laughs> Dziękuję.
Sponsorem wywiadu jest sieć sklepów Topaz.